Witaj wczesnym porankiem. Poranek to magiczny czas, w którym wszystko wydaje się możliwe. Chyba wszyscy czujemy tą energię, prawda? Zaczynamy ten dzień od zmiany, od myśli pełnych mocy. Usiądź wygodnie lub połóż się. Poświęć tę chwilę na wyciszenie umysłu i powtarzaj za mną na głos, względnie w myślach, te słowa. Wiem, że to ja tworzę swoją rzeczywistość. Z każdą myślą kreuję moje życie na nowo. Tworzę go pełnym sercem. Myśli, które pielęgnuję, mają moc zmiany mojego dnia, mojego dotychczasowego życia. Od teraz świadomie wybieram pozytywność. Wybieram właściwe rozwiązania. Wybieram miłość. Jestem wdzięczny za moją moc twórczą, za moje myśli, które prowadzą mnie do spełnienia. Kochani, wasze myśli to klucz do zmiany. Każdy poranek to nowa szansa na kreowanie tego, czego pragniesz. Życzę wam wspaniałego dnia. Wiedzcie o tym, że to wy jesteście kreatorami swojego życia. Nikt inny za nas nie przeżyje naszego życia. To od nas zależy, czy będziemy kierować się pozytywnością, czy też dopuścimy do siebie negatywność i pozwolimy, by ktoś inny przeżywał nasze życie.
Jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej inicjatywy poprzez wpłatę darowizny. Zachęcam Was do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej. A jeśli wolicie YouTube, to link do kanału, jak również do wszystkich innych wartościowych rzeczy znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Jeszcze raz życzę wspaniałego dnia. Mówił Marek Zadęcki.